Patrz.
Nie.
No to ci łap go do zdjęcia.
Tak?
No łap go do zdjęcia.
Pana, następny, tam jest akcja, zobacz.
Zaraz to już. Dobra, to jest dwa kilo, dwa kilo.
Ole jadą. Chłopie. Dziewiętnastka idzie jak nic. Ile ma?
Dobra, trzy, dziewięć, trzy, dziewięć. Czyli trzy, osiem.
Fajny. O kurde, tutaj to już gruba ryba jest. No. Chłopaki, weźcie ten. Wędki tutaj pozabierajcie. Ja pierdolę, jaka jazda. Ten duży, nie? Co?
No ja wyrzuciłem.
Myślałem, że mój to ma taki sam. Tak samo połamany.
No, to też popękany.
To bardzo.
Nie no, tak to ja na ryby mogę przyjeżdżać.
Który już dzisiaj?
Dopiero drugi u mnie,
Dru u mnie drugi.
Drugi.
ale to, to jeden był porządny, bo siedem i pół.
Drugi. Ale się odpalili.
Ten też będzie duży, zobaczycie.
Mam nadzieję, tylko w drugi zestaw nie wiedzie. Był pan w stanie ściągnąć tą wędkę?
No pewnie. Nie, ten, ten... Yy, poplątany jest i tak, wiesz?
Trzeba to tak do dołu, do dołu wędkę, tak jakby przy, przy tym.
Dobra, dobra, spoko, spoko. Dobra, wędka ogarnięta.
Dziękujemy. Dziękujemy.
<laughs> Czarek powróci. O chłopie, ten zdychę może mieć.
To będzie kolejna życiówka, ja dopiero wrzuciłem na Instagrama.
Żeby ci nie ściągnęła.
No, trzymaj. Trzymaj.
Tutaj gdzie idzie? Chłopie. On się ładnie wędkę.
Łebki jadą krótko.
O, śliczny.
Poszedł.
Ale był.
Był ładny.
Już dychę miał.
Był, był.
No.
Lekko.
Za mocno go ciągnąłeś. Tak.
Brawo i tak.